Jak architektura zmieniła się w późnym Cesarstwie Rzymskim? Jak styl i cechy budynków zbudowanych w i po czwartym wieku naszej ery różniły się od budynków zbudowanych we wcześniejszym Cesarstwie Rzymskim? Jak zobaczymy w trakcie tego filmu, architektura Cesarstwa Rzymskiego rzeczywiście zmieniła się głęboko pod wieloma względami. Od trzystu do sześciuset roku naszej ery z trwałym wpływem na krajobrazy miejskie dużych miast późnego Cesarstwa Rzymskiego. Konstantynopol, Rzym, Mediolanum czy inne miasta dość mocno zmieniły się w późnej starożytności. Znajdziemy wiele nowych stylów i elementów budowlanych, ale także wiele znanych nam. Spróbujmy więc zrozumieć, jak architektura zmieniła się w późnym Cesarstwie Rzymskim. Kiedy myślimy o architekturze rzymskiej, myślimy o gigantycznych, imponujących budynkach z wieloma kolumnami, przede wszystkim oczywiście o wielkich świątyniach, które były budowane przez setki lat na terenie całego Cesarstwa Rzymskiego. Albo myślimy o wielu amfiteatrach, takich jak Amfiteatrum Flavium, lepiej znanym jako Koloseum, gdzie gladiatorzy walczyli ze sobą, ale gdzie odbywały się również inne wydarzenia. Albo myślimy o gigantycznych cyrkach, gdzie odbywały się wyścigi rydwanów, albo o pałacach cesarskich, albo oczywiście o gigantycznych kompleksach kąpielowych. Ale w późnym Cesarstwie Rzymskim, czyli w okresie od około roku trzysta do wczesnych lat sześćsetnych N G R, architektura zaczęła się dość głęboko zmieniać. Pierwszym powodem, dla którego architektura uległa zmianie, była oczywiście rosnąca rola chrześcijaństwa i zwiększona aktywność budowy kościołów. Z tolerancją dla chrześcijaństwa, ale później jeszcze bardziej, gdy chrześcijaństwo stało się religią państwową Cesarstwa Rzymskiego, w roku trzysta osiemdziesiątym czwartym na erę, oczywiście zobaczylibyśmy coraz więcej budowanych bazylik i kościołów chrześcijańskich. A ponieważ chrześcijaństwo w wielu aspektach było przeciwieństwem religii grecko-rzymskiej, wczesnochrześcijańscy architekci chcieli zaznaczyć to głębokie odejście od starych tradycji, stosując inny styl architektoniczny. Ale architektura zmieniła się również z powodu wielu nieszczęść, które musiało znieść Cesarstwo Rzymskie, zaczynając od kryzysu w trzecim wieku. Nagle twierdze i umocnione miasta stały się bardziej ważne, a więc architektura czasami stawała się bardziej prosta i bardziej funkcjonalna, ze względu na konieczność szybszego i bardziej efektywnego budowania. Ale oczywiście transformacja kulturowa i eksperymentowanie z nowymi stylami również odgrywały rolę. Ludzie po prostu chcą próbować nowych rzeczy i dlatego jest dość oczywiste, że style budynków zawsze będą się zmieniać, nawet jeśli to ta sama kultura je buduje. Ostatnie budynki w starym tradycyjnym stylu rzymskim zostały wzniesione w trzystu latach N D K R.
Ostatnie wielkie klasyczne rzymskie budowle w Rzymie zostały wzniesione przez cesarza Maksencjusza, który był jednym z najbardziej płodnych budowniczych w historii Rzymu. A to w czasie niedługo po kryzysie trzeciego wieku, co jest dość niezwykłe. Zbudował bazylikę Maksencjusza, czasami nazywaną również Bazyliką Nowa, prawdziwie gigantyczny budynek, część którego przetrwała do dziś, ale niestety większa część została zniszczona w kilku trzęsieniach ziemi. Przy okazji zrobiłem film o trzęsieniach ziemi, które niszczyły starożytny Rzym na przestrzeni wieków. Bazylika była prostokątnym budynkiem z dużą otwartą przestrzenią w środku i często zatartą apsydą na przeciwnym końcu od wejścia. Bazylika pełniła różne funkcje, w tym kombinację sądu, sali obrad lub sali spotkań. Chrześcijanie przejęli formę bazyliki i, jak zobaczymy, wiele wczesnochrześcijańskich miejsc kultu opierało się na formie bazyliki. Ale Maksencjusz zbudował również świątynię Romulusa, niedaleko swojej dużej bazyliki dedykowanej młodemu synowi Romulusowi. Poza Rzymem zbudował duży cyrk, który był prawie tak długi jak cyrk Maksymusa, a obok niego grobowiec swojej rodziny. Te budynki wciąż zawierały znane elementy stylu klasycznego. To właśnie w czwartym wieku zaczęliśmy obserwować coraz więcej budowanych bazylik chrześcijańskich, które naturalnie odbiegały od klasycznej architektury grecko-rzymskiej. Chociaż oczywiście czasami włączali do nich pewne aspekty starych rzymskich świątyń. Stara Bazylika Świętego Piotra, której budowę rozpoczął Konstantyn, jest takim przykładem wczesnej bazyliki chrześcijańskiej. Została ukończona około trzysta sześćdziesiątego roku N D R. I tutaj już możemy imponująco zobaczyć odejście od klasycznej architektury świątynnej grecko-rzymskiej. Miała formę wydłużonej bazyliki z centralną nawą i dwiema mniejszymi nawami bocznymi po każdej stronie, które były od siebie oddzielone wielością kolumn, większą prostotą i zmniejszonym zewnętrznym splendorem. Jest natychmiast widoczne i było to zamierzone, aby symbolizować skromną naturę chrześcijańskiego Boga i oddalić się od architektury grecko-rzymskiej. Wnętrze było również znacznie prostsze. Minęły już dni, kiedy bóstwo czczono w formie gigantycznego posągu, takiego jak słynny Zeus w Olimpii czy Jowisz. W świątyni Jowisza na Kapitolu ogólnie architektura chrześcijańska była znacznie prostsza, ale użycie wielu kolumn korynckich nadal pokazuje silne przestrzeganie starych elementów architektury klasycznej i do klasycznej formy samej bazyliki.
Część elementów zaczerpnięto ze starego stylu architektonicznego, a część zmodyfikowano. Bazylika Santa Maria Maggiore to kolejny fascynujący przykład wczesnochrześcijańskiej bazyliki, ukończonej około czterysta trzydziestego roku N R. W tej bazylice możemy zobaczyć imponujące mozaiki, które teraz powoli stawały się dominującą formą artystycznego wyrazu, w przeciwieństwie do klasycznych świątyń, w których statuły były dominującą formą artystycznego wyrazu. San Stefano Rotondo to kolejny interesujący przykład wczesnochrześcijańskiej bazyliki, który jest interesujący ze względu na odejście od regularnego kształtu bazyliki. Prawdopodobnie została ukończona około czterysta sześćdziesiątego roku naszej ery i jest znana ze swojego fascynującego okrągłego wnętrza oraz klasycznych kolumn doryckich ułożonych w sposób okrągły. Na zewnątrz dość imponująco widzimy również okrągły kształt i prostszą formę, która zdominowała wczesnochrześcijańską architekturę. Dziedziniec jest szczególnie fascynujący, ponieważ możemy zobaczyć mozaiki zewnętrzne i styl architektoniczny, który w pewnych aspektach można by nazwać bizantyjskim. I rzeczywiście to, to co nazywamy architekturą bizantyjską, to po prostu naturalna ewolucja późnej architektury rzymskiej. A nawet w latach czterysta pięćdziesiątych na R, kiedy zachodnie imperium nadal istniało, czasami nie zauważałoby się różnicy w stylach architektonicznych między zachodem a wschodem. Zauważyliśmy więc, że wczesny styl sztuki chrześcijańskiej miał głęboki wpływ na późną architekturę rzymską. Po niesławnym edykcie Teodozjusza w całym Imperium Rzymskim nie budowano już więcej klasycznych świątyń grecko-rzymskich. Wręcz przeciwnie, niektóre z nich niestety zostały nawet zniszczone przez fanatyzm niektórych ojców kościoła wczesnochrześcijańskiego. Tak więc, podczas gdy stare świątynie były zamykane i nie budowano nowych, powstało wiele nowych kościołów chrześcijańskich, a w konsekwencji krajobraz miejski zaczął również widocznie się zmieniać pod koniec trzystu lat, ale szczególnie w czterystu lat N B R N w dużych miastach imperium. Logicznie rzecz biorąc, stare rzymskie amfiteatry również już nie były budowane. Głęboka zmiana kulturowa na rzecz chrześcijaństwa, która miała miejsce w czwartym i piątym wieku N R, oznaczała nie tylko koniec dla starych świątyń grecko-rzymskich, ale także dla starych amfiteatrów. Ponieważ gry gladiatorskie zostały zakazane, co muszę powiedzieć, jest jednym z wielkich pozytywnych wpływów chrześcijaństwa. Te gigantyczne areny brutalnych widowisk masowych i śmierci już nie były budowane. Ale również stare półkoliste amfiteatry, w których wystawiano sztuki teatralne, już nie były budowane, ponieważ kultura chrześcijańska często postrzegała teatr jako profanację i w bardzo negatywnym świetle. To samo dotyczyło oczywiście starożytnych domów kąpielowych.
W Rzymie, po kompleksie kąpielowym Dioklecjana, który został ukończony na początku trzeciego wieku R, nie powstał już żaden nowy. To jest ostatni klasyczny kompleks kąpielowy w stylu grecko-rzymskim wybudowany w Rzymie. Nawet łaznie w Konstantynopolu pochodzą najpóźniej z połowy czwartego wieku. Na przykład słynne łaznie Zeuxipusa zostały już wybudowane w drugim wieku naszej ery. Jednak miejsca ceremonialnych kąpieli do chrztu, tak zwanego baptysteria, zostały zbudowane w i po piątym wieku, a są one dość fascynujące, ponieważ pokazują niesamowicie bogatą dekorację z bardzo skomplikowanymi mozaikami. Tutaj możemy znowu zobaczyć przesunięcie w kierunku mozaik jako dominującej formy sztuki w późnym Cesarstwie Rzymskim, które powoli zastąpiły statuy jako dominującą formę artystycznego wyrazu i dekoracji. Rzeczywiście, z zamknięciem starych świątyń grecko-rzymskich wielu Rzymian samych stało się w pewnym momencie w późnym piątym i wczesnym szóstym wieku tak obco związanych ze starymi świątyniami, że nawet uwierzyli, że stare posągi są zamieszkane przez demony, unikając więc starych miejsc kultu i często nawet wykazując wobec nich wrogie nastawienie. Inną fascynującą zmianą było to, że powoli ulica z portykami zaczęła stawać się znacznie bardziej popularna, co oczywiście jest zrozumiałe, ponieważ procesje religijne stały się znacznie liczniejsze wraz z rozwojem chrześcijaństwa. Chodzi o procesje, podczas których wyświetlano i noszono starożytne relikwie męczenników, ale także na przykład, gdy cesarz triumfalnie wchodził do miasta, ponieważ teraz miałoby to półreligijny wydźwięk, prawie zawsze towarzyszyli mu chrześcijańscy księża. Stąd też zbudowano wiele ulic z portykami. Ten trend rozpoczął się już w połowie trzysta lat i trwał aż do późnego szóstego wieku. Najbardziej znanym przykładem jest oczywiście słynna Mesa w Konstantynopolu. Tak długa ulica z kolumnadą była nieznana w wcześniejszych wiekach Cesarstwa Rzymskiego, kiedy to centralne forum było miejscem spotkań i często pełniło również funkcję centralnego rynku. Teraz jednak ulica z kolumnadą pełniłaby zarówno funkcję miejsca spotkań dla triumfalnych procesji, jak i dla sklepów i rynków. Innym fascynującym przykładem ulicy z kolumnadą można było znaleźć w Antiochii, ale niestety ta ulica już nie istnieje. Ale również na zachodzie ulica z kolumnadą stała się ogromnym trendem, a wykopaliska archeologiczne pokazały, że taka ulica została zbudowana na kampusie Martius w Rzymie za czasów zachodnich cesarzy Walentyniana I i Gratiana. Podobny obraz w Mediolanum, dzisiejszym Mediolanie, gdzie Via Romana została upiększona imponującymi portykami z kolumnadą po obu stronach, prowadzącymi przez całe miasto od bram miejskich, obok Bazyliki Apostołów Ambrożego, aż do łuku triumfalnego.
Po upadku zachodniego imperium pod koniec czwartego wieku N D R można by sądzić, że architektura rzymska po prostu zniknęła. Ale oczywiście widzowie tego kanału wiedzą, że to nieprawda. Na przykład kościół San Vitale w Rawennie został zbudowany po oficjalnym upadku zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. Rozpoczęcie budowy miało miejsce w pięćset dwudziestym siódmym roku N D R, a zakończono ją około dwadzieścia lat później. A wygląda ona zaskakująco podobnie do San Stefano Rotondo, czy kościołów z siedemdziesiąt lat wcześniej, z zachodniego Cesarstwa Rzymskiego na zewnątrz. W Cesarstwie Wschodniorzymskim moglibyśmy zobaczyć budowę imponującego kościoła Świętych Apostołów, którą rozpoczął już sam Konstantyn. Jednak ten kościół został zniszczony, a Justynian zbudował nowy około pięćset pięćdziesiątego roku N D R. Tutaj moglibyśmy zobaczyć kopuły używane w bardzo imponujący sposób, ten sam styl, który zastosowano w Hagia Sophia, prawdopodobnie najbardziej imponującej świątyni chrześcijańskiej w historii. Tutaj wciąż widać bardzo wyraźne elementy architektury rzymskiej. Duże przestrzenie i kolumny mogłyby być również znalezione w Bazylice Maksencjusza, która pełniła funkcję niereligijną lub zewnętrzne, okrągłe okna i prosty styl fasady. Możemy więc zobaczyć, jak powolna i naturalna ewolucja przeszła architektura rzymska. Niektóre formy zostały porzucone, takie jak klasyczne świątynie, amfiteatry czy łaźnie. Ale niektóre elementy, takie jak ozdobne kolumny czy forma bazyliki, zostały zachowane i ewoluowały przez setki lat w to, co dzisiaj nazywalibyśmy architekturą bizantyjską, ponieważ była to kontynuacja późnej architektury rzymskiej. Nawet w późniejszym wschodnim Cesarstwie Rzymskim, po szóstym wieku, wciąż możemy dostrzec wyraźne elementy późnorzymskie i myślę, że gdyby zachodnie cesarstwo przetrwało, moglibyśmy również zobaczyć wiele późniejszych kościołów, które miałyby bardzo podobne cechy architektoniczne. Myślę, że przetrwające zachodnie Cesarstwo Rzymskie w szóstym lub późniejszych wiekach również wyglądałoby bardzo bizantyjsko. Tak więc architektura w późnym Cesarstwie Rzymskim przeszła powolną transformację, zainicjowaną przez silne zmiany kulturowe, a ten styl architektoniczny przetrwał wieki aż do późnego Cesarstwa Bizantyjskiego. A nawet te kościoły wschodniorzymskie z czternastego wieku wciąż zawierają wiele elementów, które były już obecne w zachodnim Cesarstwie Rzymskim prawie tysiąc lat wcześniej. Proszę polubić i zasubskrybować, aby nie przegapić przyszłych filmów o fascynującej erze późnego Cesarstwa Rzymskiego. I proszę rozważyć wsparcie mojej pracy na Patreonie lub poprzez członkostwo na YouTubie, ponieważ długoterminowa stabilność tego kanału naprawdę zależy od Twojego wsparcia.
Ten kanał nie działałby bez naszych niesamowitych członków Patreon i YouTube i chciałbym podziękować każdemu, kto wspiera ten kanał w jakikolwiek sposób. Dziękuję Ci, przyjaciele. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak wyglądałby Rzym krótko po upadku, możesz obejrzeć ten filmik w prawym górnym rogu. Ale jeśli jesteś bardziej zainteresowany dowiedzeniem się, jak wyglądało Bizancjum, zanim stało się Konstantynopolem, możesz obejrzeć inny filmik w prawym dolnym rogu. Ponownie dziękuję wszystkim przyjaciołom historii Rzymu, Gratias Tibiago i Bene Valete.